Dawaj tę flagę!
Hurra!
To słabeusz, nie wypada go bić, ale wykąpcie go.
Żaba! Żaba!
No i co, napijesz się do woli?
Dlaczego sobie nie popływałeś? No i co, dobrze było?
Dobrze. Możecie mnie wsadzić do wody 100 i 1000 razy, ale i tak przyjdę jutro. Nie boję się was. Teraz jestem sam. Łatwo mnie pokonać, bo was jest 10. Możecie mnie nawet utopić, ale ja i tak nie będę zdrajcą, jak ten, który stoi wśród was. Czy mogę odejść? Nie zbijecie mnie?
Prezentuj broń.
Słuchaj, ja naprawdę. Przepraszam. Słuchaj, ja naprawdę.
No spokojnie.